To jest! Kurde, włącz się.
Szybko, szybko. Lecisz. Wracaj. Raz, raz. Brawo.
Ja, ja, ja,
No widzisz?
ja jestem przed wami i ja nie ma chyba, że od razu już będzie, że Ola patrzy sprzątnie, ty pójdziesz sprzątać i mama powie dwie ostatnie niestety. Ciągnij to? Ciągnij. A ja zawsze daję są porównie.
Brawo.
Następny. Ja rozłączę węzła. Daj.
Zadania, jakie muszą wykonać, to przenieść gaśnicę w wyznaczone miejsce. Ona musi się zmieścić w tym kwadracie, który jest zaznaczony, nie może się przewrócić i no, nie może wystawać. E, Druga, druga rzecz to jest połączenie węży ze sobą.
Biegniesz!
Na zawodach jest wyznaczone miejsce, w którym jak mają, jak szeroko mogą leżeć. Znaczy chodzi o to, żeby nie było całkiem ale tak.
Gotów? Gotów?
Nie. Ja nie umiem wiązać tego, bo ja się nie uczyłem wczoraj.
Gotów? Do startu? Start!
Na halowych nie.
Dobrze, wystarczy, nie musisz tak mocno przecież. Dobrze, wystarczy. Gotowe. Wąż. Węzeł.
Nie może.
Połóż. Musisz dwie, dwie pętelki zrobić. Raz przekładasz?
No, jeden z najtrudniejszych etapów to jest właśnie tak zwaną ósemkę.
No. Nie, nie, z przodu, nie z tyłu. Z przodu. No i? Tak? No. Nie wyszedł. Musi być w drugą stronę.
Ale są miejscowe.
Gotowe. Biegniemy.
Trzeba przebiec pod płotkiem, nie wolno do boku.
Smoku ty!
Kolejny etap to jest
Lądownicę do przodu.
Dobra, ściągamy.